Zastanawiasz się, co tak naprawdę sprawia, że tyjesz. Nie wiesz, co powinieneś wyeliminować ze swojej diety i jak jeść, aby uniknąć przybrania na wadze i w końcu zgubić brzuch. Na początku musisz wiedzieć, że to, czy tyjesz, czy chudniesz, czy utrzymujesz masę ciała, zależy od ilości spożywanych przez ciebie kalorii. Jeżeli jesteś w deficycie kalorycznym, to gubisz kilogramy. Jeżeli dostarczasz kalorie na poziomie swojego zera kalorycznego, to utrzymujesz masę ciała. Natomiast jeżeli jesteś w nadwyżce kalorycznej, to po prostu tyjesz. Jaką rolę odgrywają w tym wszystkim poszczególne produkty spożywcze? Chciałbyś poznać konkretną listę niewskazanych produktów, przez które po prostu będziesz tył szybciej. Od razu powiem Ci, że nie jestem zwolennikiem dzielenia produktów na zakazane i dozwolone. Jak już mówiłem wcześniej, to nadwyżka kaloryczna sprawia, że tyjesz, a nie dany produkt. Nie zmienia to faktu, że obecnie na sklepowych półkach powszechnie dostępne są produkty o wysokiej zawartości kalorii przy małej objętości. Przez to możesz szybko wpaść w nadwyżkę kaloryczną, nawet nie odczuwając, że zjadłeś dużo i w efekcie przytyć. Właśnie dlatego przygotowałem dla Ciebie nagranie, w którym dokładnie omówię te produkty, wytłumaczę Ci, dlaczego warto je ograniczyć w swojej diecie, podam Ci ich lepsze zamienniki, które świetnie się sprawdzą przy odchudzaniu. Produkty, które w małej objętości zawierają dużą ilość kalorii, zaliczane są do żywności gęsto energetycznej. Najłatwiej będzie mi to wytłumaczyć na przykładzie. Jeden mały baton Snickers dostarcza 246 kalorii i waży 51 gramów. Aby dostarczyć tyle samo kalorii spożywając na przykład maliny, musiałbyś zjeść ponad pół kilograma. Jestem pewny, że zjadając Snickersa nie nasyciłbyś się nim na długo, natomiast zjadając pół kilo malin bogatych w błonnik, myślę, że na pewno czułbyś się pełny i najedzony. W ten sposób, jedząc na co dzień dużo gęsto energetycznej żywności, jesteś w stanie po prostu zjeść więcej, bo te produkty najczęściej zawierają mało błonnika i białka, które warunkują uczucie sytości. W zamian to są bogate w węglowodany, najczęściej proste i tłuszcze, nierzadko słabej jakości. Przez to nie najadasz się na długo i szybko sięgasz po kolejne jedzenie, nabijając dodatkowe kalorie. Przechodząc więc do rzeczy, o jakie produkty chodzi. Pierwsze na liście znajdą się słodycze. Powód jest bardzo prosty i związany z podanym przeze mnie przykładem porównania batona do owoców. Słodycze w swojej małej objętości zawierają sporą ilość kalorii, więc jedzenie chociażby dwóch czy trzech małych cukiereczków może mieć spore znaczenie, gdy chcesz schudnąć i zgubić brzuch. Jeżeli jesteś głodny, zamiast sięgać po batona czy czekoladę, zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie pełnowartościowy posiłek zawierający chude źródło białka, węglowodany złożone i zdrowe źródło tłuszczy. Dlaczego? Bo taki posiłek nasyci cię na dłużej i sprawi, że w ciągu całego dnia spożyjesz mniej kalorii, bo po prostu nie będziesz odczuwać tak szybko głodu, jak po zjedzeniu czegoś słodkiego. Więc dobrym zamiennikiem słodkich słodyczy będzie po prostu skomponowanie zbilansowanego posiłku na słodko. Może to być na przykład owsianka ze skyrem, owocami i orzechami. Jeżeli jednak nie wyobrażasz sobie dnia bez słodyczy, nawet w zdrowej diecie znajdzie się na nie miejsce, bo jak już wiesz, to ilość dostarczanych kalorii decyduje o tym, czy tyjesz, czy chudniesz. Dlatego na przykład do wcześniej wspomnianej owsianki użyj trochę mniej płatków owsianych, a zamiast orzechów dodaj 2-3 kostki ulubionej czekolady, którą wliczysz w bilans kaloryczny. Polecam tutaj zasadę 80-20, czyli to, żeby Twoja dieta w 80% bazowała na zdrowych, tych fajnych produktach, a 20% można przeznaczyć na produkty rekreacyjne. Lek od trucizny różni się jedynie dawką. Inne fajne zamienniki słodyczy to owoce, szejki, na przykład z dodatkiem odżywki białkowej, które nada fajny, słodki smak. No opcji jest wiele. Dużo tutaj można słodkich, fajnych rzeczy zjeść. Drugą grupą produktów, które warto ograniczyć, są słone przekąski. Podobnie jak w przypadku słodyczy, niewielka ilość dostarcza dużą ilość kalorii, przy tym wcale nie sprawi, że będziesz najedzony. Dlatego nieraz tak ciężko skończyć jest na jednej <laughs> garści chipsów czy kilku paluszkach. Dodatkowo duża zawartość soli w tego typu przekąskach prowadzi do zatrzymania wody w organizmie i wzrostu masy ciała. Jeżeli więc zależy Ci na zdrowej redukcji i zgubieniu brzucha, poszukaj zdrowych przekąsek, np. w postaci warzyw czy owoców. Gdy poczujesz głód, miej pod ręką gotowy, pełnowartościowy posiłek. Obecnie w sklepach są też bardzo fajne zamienniki popularnych przekąsek, np. popcorn bez dodatku soli i tłuszczu, chipsy o obniżonej zawartości tłuszczu, wafle ryżowe w wielu wersjach smakowych. Wybór jest coraz większy, ważne jedynie, aby nie zapominać o tym, że jeżeli coś ma mniej tłuszczu, to nie oznacza, że możemy spożywać to bez ograniczenia. Takie produkty też należy wliczyć w dzienny bilans kalorii, aby móc cieszyć się postępami w odchudzaniu. Kolejną grupą produktów, które warto ograniczyć, to jak myślisz, są fast foody. Zawierają dużo kalorii, są ubogie w błonnik i bardzo dużo soli mają. Nie najadamy się nimi na długo, duża zawartość soli wzmaga retencję wody, masa ciała rośnie i sylwetka wygląda gorzej. Co może być dobrym zamiennikiem? Po pierwsze, możesz przygotować swoje fast foody tylko w domu z lepszych zamienników. Domowy burger może świetnie smakować, a jeżeli odpowiednio dobierzesz składniki, czyli na przykład zamiast mięsa wieprzowego do burgera wybierzesz drobiowe, sos przygotujesz na bazie jogurtu zamiast śmietany i majonezu, to bez problemu możesz jeść takie burgery, fit burgery, codziennie się nimi zajadać. Będą bardzo dobre, ale już nie będą tym fast foodem, nie będą zawierały właśnie tych dużo kalorii, dużo soli, będą świetnymi zamiennikami. Jeśli jednak nie chcesz odbierać sobie przyjemności z wyjścia ze znajomymi na miasto, a jednocześnie zależy Ci na zgubieniu brzucha, to staraj się wybierać miejsca, w których bez problemu znajdziesz kaloryczność i rozkład makroskładników danego produktu. W ten sposób zjesz wspólny posiłek ze znajomymi na mieście i wliczysz go w bilans kalorii, nie obawiając się nadwyżki kalorycznej. Są takie miejsca, wystarczy popatrzeć, wystarczy się zainteresować. Zostając w temacie jedzenia na mieście i zdrowych wyborów, przejdę do kolejnej grupy produktów, przez które wiele osób nieświadomie przybiera na wadze, a są to napoje słodzone. Najprostszy sposób na dostarczenie sporej ilości kalorii to po prostu wysokoenergetyczne napoje, które zawierają sporo cukru. Wypicie normalnej coli, szklanki soku czy wody smakowej, która ma dużo cukru, nie wpłynie w żaden sposób na zwiększenie odczucia sytości, a podbija dzienny bilans kalorii o kilkaset. Oczywiście w zależności od tego, ile danego napoju wypijesz. Podobnie jest ze słodzeniem kawy czy herbaty. Jeżeli w ciągu dnia wypijesz kilka herbat lub parę kaw, które muszą być posłodzone, to robi się nam dodatkowo pokaźna suma pustych kalorii. To naprawdę spora pułapka, przez którą szybko można przytyć. I rozwiązanie tego problemu jest bardzo proste. Wystarczy, że słodzone napoje zastąpisz napojami zero bez dodatku cukru, a zamiast cukru stołowego do kawy czy do herbaty użyjesz słodzika. Już dzięki tej prostej zmianie tylko dotyczącej tego, co pijesz w ciągu dnia, może się okazać, że z nadwyżki kalorycznej wyjdziesz na swoje zero kaloryczne, a nawet deficyt. Mimo wielu mitów na temat tego, że słodziki są szkodliwe, naprawdę nie musisz się ich obawiać, nie są szkodliwe. Nawet owiany złą sławą aspartam jest dla Ciebie bezpieczny. Nie ma żadnych naukowych badań potwierdzających jego szkodliwość działania dla zdrowej osoby. Pozostając w temacie napoi, kolejną grupą produktów, które warto ograniczyć, a nawet powiedziałbym wykluczyć dla swojego zdrowia, to jest alkohol. Po pierwsze, zawiera on dużą ilość kalorii, ponieważ 1 gram alkoholu dostarcza aż 7 kalorii. Po drugie, bardzo często, gdy spożywamy alkohol ze znajomymi albo gdzieś tam, to dodatkowo wchodzą inne rzeczy. To nie kończy się na tym, że wypijemy piwo 2, tylko wypijemy 5 piw i zjemy bardzo dużo dodatkowych kalorii. Tu muszę trochę Wam powiedzieć o moim doświadczeniu. Przechodziłem przez to nieraz, jakieś imprezy, duża ilość alkoholu, jedzenia. Nigdy nie potrafiłem się powstrzymać. Zawsze taka impreza kończyła się sporą ilością dodatkowych kalorii, często kacem, jakimś zmęczeniem. Ostatnio byłem na weselu i nie piłem alkoholu. Powiem Wam, że świetnie się bawiłem, naprawdę nawet lepiej niż na alkoholu. Nie byłem zmęczony, nie obżarłem się nie wiadomo jak, po prostu sobie pojadłem fajnie, pobawiłem się, wytańczyłem, było naprawdę super. Jedyne co zmieniłem, to sobie powiedziałem, a przetestuję, teraz nie będę pił alkoholu. Dało się, dało się. Polecam Tobie też spróbować i przetestować. No i oczywiście musimy jeszcze wspomnieć o negatywnym wpływie alkoholu na zdrowie. Alkohol zawsze będzie trucizną dla Twojego organizmu. Alkohol oprócz swojej wysokiej kaloryczności, która przekłada się na trudniejsze trzymanie diety, oddziałuje również na aspekt sprawności fizycznej. Dlatego jeżeli trenujesz siłowo, jesteś aktywny fizycznie, powinieneś wiedzieć, że alkohol na pewno nie sprzyja robieniu sylwetki. Wpływa on też nawet na wydzielanie testosteronu, który jak wiemy warunkuje dobry wzrost mięśni. W dużych ilościach też uszkadza włókna mięśniowe i regularne spożywanie alkoholu naprawdę pogarsza sprawność fizyczną. Kolejna grupa produktów, które warto ograniczyć, to taka cała grupa wysoko przetworzonej żywności. Co to oznacza? Zasada jest w miarę prosta. Im dłużej i bardziej skomplikowany skład jakiegoś produktu, tym bardziej przetworzony on jest i warto go unikać albo zmniejszyć w diecie. Najczęściej dotyczy to różnego rodzaju gotowych potraw czy przetworów mięsnych, sosów. I te produkty też charakteryzują się bardzo często wysoką gęstością energetyczną. Obecnie oczywiście nie wszystkie gotowe potrawy czy sosy w sklepach mają słaby skład i dużą ilość kalorii. Musisz jednak być czujny i sprawdzać etykiety produktów. Często coś, co z pozoru wydaje się zdrowe i ma w nazwie na przykład fit, wcale nie jest dobrym produktem. Jeżeli zobaczysz produkt fit, który ma 30 rzeczy w składzie, to raczej Ci go nie polecam. Dlatego wybieraj produkty z krótkim i prostym składem. Staraj się jak najwięcej posiłków przygotować samodzielnie, zamiast na przykład korzystać z gotowców, a jeżeli wybieramy gotowce, to takie naprawdę dobre. Podałem Ci parę przykładów produktów, które utrudniają odchudzanie i zwiększają szanse na przytycie. Nie możesz jednak zapomnieć o tym, że to nie dany produkt tuczy, a dostarczana ilość kalorii. Dlatego nie chciałbym, abyś dzielił produkty na dozwolone, zakazane, tuczące, nietuczące, zdrowe, niezdrowe, dobre, niedobre. Wszystko jest dla ludzi, podobnie jest jak z produktami, które wyżej wymieniłem, jako te mniej polecane przy odchudzaniu. To, że znalazłeś się na liście, nie oznacza, że musisz z nich już całkowicie na zawsze zrezygnować albo przez cały proces odchudzania nie będziesz mógł ich jeść. Jeżeli uwzględnisz je od czasu do czasu w swoim bilansie kalorycznym, a podstawą twojej diety będą pełnowartościowe, zbilansowane posiłki, to nie masz się czym martwić. Chodzi o to, żeby te produkty, o których mówiłem, nie były u ciebie całym dniem, żebyś nie jadł tak codziennie albo co drugi dzień. Wprowadzenie żywieniowych i dużych ograniczeń w diecie może spowodować, że będzie Ci ciężko na niej wytrwać i prowadzić fajny styl życia. Dbanie o swoje ciało, o odżywianie nie powinno być dla Ciebie uciążliwe i męczące, a tym bardziej nie powinno oznaczać rezygnacji z tego, co lubisz. We współpracy z moimi podopiecznymi kładę duży nacisk na to właśnie, żeby wypracować zdrowe nawyki żywieniowe i naukę samodzielnego komponowania posiłków. Wielu z moich podopiecznych wie, jak zdrowo odżywiać się na co dzień, by móc od czasu do czasu jeść dosłownie wszystko, jeść te batony, jeść te fast foody, to jest kwestia dobrej proporcji. Jeżeli szukasz czegoś takiego, takiej współpracy i chciałbyś się nauczyć zdrowego podejścia do diety, właśnie w którym nie ma rzeczy zakazanych, możesz jeść wszystko, oczywiście z pewnym umiarem i odpowiednią ilością, to dołącz do mnie, z chęcią Ci pomogę. Link do współpracy ze mną, z moim teamem znajdziesz tutaj w opisie. Zapoznaj się z tym. Jak masz jakieś pytania, śmiało tutaj pytaj w komentarzu, czy o współpracę, czy o to nagranie. Czekam na Twój komentarz i do kolejnego razu. Na razie.